Oferty w przetargu na rozbudowę SOR-u w miejskiej lecznicy zostały otwarte. Wpłynęło ich 6. Niestety każda z nich przewyższa kwotę, jaką szpital chce przeznaczyć na tę inwestycję. Obecnie są one sprawdzane pod względem formalnym i merytorycznym.
Najniższa oferta opiewa na kwotę 41,5 miliona złotych, najdroższa na 69, więc widzimy, że rozpiętość cenowa jest bardzo duża. My w szpitalu zabezpieczyliśmy 37 milionów 278 tysięcy na ten przetarg, więc po sprawdzeniu formalnym i merytorycznym tych ofert będziemy musieli podejmować decyzję, co dalej z tym przetargiem, czy jesteśmy w stanie dołożyć dodatkowe pieniądze, żeby ten przetarg rozstrzygnąć, czy ewentualnie zastanowić się nad ogłoszeniem ponownego przetargu.
37 milionów 200 tysięcy złotych to pieniądze, które mają być przeznaczone na roboty budowlane i niezbędne wyposażenie przymocowane do ścian i podłóg. Sprzęt medyczny czy stoły będą kupowane w osobnym przetargu. W poniedziałek zarząd szpitala ma rozmawiać o ewentualnej pożyczce z władzami miasta.